Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Allen Brack nie jest już szefem Blizzard Entertainment. Ostatnie wydarzenia spowodowały, że nastąpiły zmiany w kierownictwie firmy. Od teraz Blizzardem zamiast pana Bracka będą współkierować Jen Oneal oraz Mike Ybarra. Pani Jen Oneal dołączyła do Blizzarda w styczniu bieżącego roku i pełniła dotychczas funkcję wiceprezesa wykonawczego dotyczącego spraw rozwoju. Z kolei pan Ybarra to były pracownik Microsoftu, który przez ostatnie 2 lata odpowiadał za ewolucję Battle.net. Jeśli lubicie Genshin Impact i Blue Protocol, to polubicie również Crystal of Atlan. Jest to kolejny produkt free-to-play, który szczyci się animowaną grafiką, bardzo dynamiczną walką oraz wieloma elementami rodem z MMO. To nie będzie jednak pełnoprawny przedstawiciel naszego gatunku. Crystal of Atlan stawia przede wszystkim na zabawę solo. Istnieje jednak możliwość włączenia trybu kooperacyjnego i przemierzenia instancji lub świata gry w czteroosobowej grupie. Crystal of Atlan pojawi się na urządzeniach mobilnych, a potem również na PC. Chińska Closed Beta startuje w najbliższych tygodniach. O globalnej premierze nic nie wiadomo. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że Crowfall nie radzi sobie tak dobrze, jakby deweloperzy chcieli. Ci ostatni są jednak pewni swojego i zapewniają, że nie biorą udziału w sprincie, ale w maratonie. Podobnie zapewniał twórca Lawbreakers i pamiętamy, jak to się skończyło. Chodzą słuchy, że Crowfall niedługo przejdzie na free to play i faktycznie coś może być na rzeczy. Niemniej na ten moment ekipa Artcraft dzielnie się trzyma i wprowadza kolejne nowości. The Shadow to tryb PvP dedykowany rywalizacji trzem frakcjom. Nie potrzebujecie być w żadnej gildii, aby móc reprezentować swoje stronnictwo. Zamiast tego wystarczy zapisać się do odpowiedniej kampanii i będziecie mogli walczyć za swoich. The Shadow nastawiony jest w pełni na rywalizację oraz szybkie, skoncentrowane walki. Nie potrzeba tutaj koordynacji, bowiem tryb ten pozwala na więcej samotnych wyczynów. W ramach The Shadow otrzymujemy również większą mapę oraz wyższe limity uczestników w pojedynczej bitwie. Jeśli zatem ktoś zechce bawić się Zerg vs Zerg w Crowfall, to będzie miał tu taką możliwość. Twórcy zapewniają jednak, że ta kampania nie jest dedykowana pod to. Wciąż są cele strategiczne do spełnienia oraz punkty do zajęcia. Przykro nam to mówić, ale Inferna, ochrzczona jako metin3, znajduje się już jedną nogą na tamtym świecie. Liczba aktywnych graczy cały czas maleje i nic nie zapowiada, aby ten trend miałby się kiedykolwiek odwrócić. Ludzie z Inferna Limited niby cały czas wprowadzają nowe aktualizacje oraz ulepszenia do rozgrywki, ale na niewiele się to zdaje. W tym przypadku trudno mówić o grze MMORPG, która w swoim założeniu ma być przecież masowym przeżyciem, gdzie na każdym kroku spotkamy innych żywych playerów. 30 osób. Być może udałoby się skleić z tej liczby jakąś jedną gildię, ale to wszystko. Ekonomia pewnie leży i kwiczy, nie mówiąc już o innych rzeczach. Jak myślicie, Inferna dożyje swoich drugich urodzin, czy może szybciej doczekamy się komunikatu o zamknięciu serwerów?
W ostatnią niedzielę titanreach postanowił przekształcić się w grę free-to-play. Panie i panowie, trwający do marca bieżącego roku Early Access jest już bezpłatny. To znaczy, że każdy chętny użytkownik może teraz bez płacenia chociażby złotówki sprawdzić tego MMORPGa. Jedno wielkie ale. Wersja free-to-play potrwa do momentu startu Closed Alphy, czyli prawdopodobnie kilka miesięcy. Titanreach to nowoczesny remake oldschoolowych gier MMORPG. Połączenie RuneScape oraz Albion Online, tylko że w ładniejszej grafice. Gra skupia się na rozbudowanym systemie umiejętności, ogromnym otwartym świecie fantasy, wciągających zadaniach i złożonym, opartym na umiejętnościach systemie walki. No i to by było na tyle w tym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika. Mówił do Was Rejstus. Cześć!